Kurs prawa jazdy w Poznaniu z O S K Bravo. Nauczymy Cię jeździć po mieście. Dzisiejsze zagadnienie to skręt w lewo na rondzie Kaponiera.
Skręt w lewo na rondzie Kaponiera. Zajmujemy maksymalnie lewy pas. Patrzymy na znaki. Mamy wyznaczone znaki poziome i pionowe. Do skrętu w lewo jest tylko lewy pas. Włączamy lewy kierunkowskaz. No i na rondzie Kaponiera mamy światła wewnątrz ronda, także na każdej ćwiartce ronda jest sygnalizator. Należy zwrócić uwagę na to, żeby nie ominąć czerwonego światła przy skręcie w lewo. Ok, ruszamy i stajemy. Na zielonym, lewy kierunkowskaz. No i tutaj światła wewnętrzne nam pokazują, że mamy skręt bezkolizyjny, także wjeżdżamy sobie tutaj za to auto. Czekamy na zielone. W tym momencie jak staniemy na torach, nic się nie stanie, ponieważ tramwaj też ma czerwone światło, więc nam nie wyjedzie. Mamy zielone, ruszamy i teraz maksymalnie zajmujemy prawy pas, czyli włączamy prawy kierunkowskaz. Zjeżdżamy do prawego pasa, kierunkowskaz wyłączamy i opuszczamy rondo na wprost.
Nie czekaj, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, zapisz się na kurs i naucz się jeździć po Poznaniu z O S K Bravo.